Hello everyone, jestem y, Teraj.
Hello everyone, my name is Kurczak, ze mną jest Gredzio.
Yo! I dzisiaj będziemy bić robocika, o, chyba. Jak nam wyjdzie. Pewnie zginiemy. Odsuń się Zgredzio, bo wsadzę go w ciebie.
Jeszcze nie! Jeszcze nie!
Spoko, tylko nie wiemy, jak go ubić. Zaraz, ja może jeszcze sobie...
No, gin, zabij go.
Czekaj, Zgredzio, ja muszę się najeść. Zabić ptaka!
Czekaj.
Wiem, widzę. Spokojnie, Jay.
Full screen.
Blue screen. Ja się go boję klikać.
Muszę dać full screena.
Ła.
Jak powiem już, to kliknę go.
Ty wiesz co, mam pomysł. Zgredzio, tylko teraz szybko, bo regenerację sobie zarzuciłem.
Czekaj. Ja sobie zarzucę, zarzucę wszystkie bufy. Jak powiem już, okej?
Ej, może chodź za mną, bo ja już go biję. Ale mu mało robię z tej broni. Dobra, biję go tą. Ej, on mi nic nie robi praktycznie. Czekaj, ja rzucę mu tym granacikiem. O, to go pizga.
Mhm. Mhm.
Ło, to on drzewa przewraca.
Wszystko nam rozwala. Wszystko nam rozwala, ale okej.
Ale mocno go pizga.
Ja mam tarczę. <laughs> On nic nie robi.
Dobra, teraz go z trójki będę bił.
Mam na niego haka teraz. Patrz.
Ale on cię podpala, Zgredzio. Ej, on jest słabiutki w takim razie. My go widzieliśmy, bo mamy te zbroje lepsze.
Żal.
To znaczy ja mam, a Zgredzio ma coś tam silver i tak dalej. Ale go pizgomy!
I jeszcze mam makeshifta.
Ostro.
<laughs> Dobijmy go.
Ja to przyszykowany, patrzcie, jak ja sobie ten leczenie zarzuciłem, w ogóle wszystko.
Okej, mam proces.
Procesor. Juuu. Minuta czterdzieści, plus przywitanie się z Gredzio.
Idziemy teraz.
<laughs> Tak, ale do mnie chodź na statek.
Tak. No jestem u ciebie.
O, aż mi przylagowało.
I teraz w końcu, w końcu, w końcu mogę zrobić robotę.
Tylko nie wiem, jak go, nie umiem go zrobić, więc tylko zrób. A ja sobie tu poprzestawiam teraz, jak było wcześniej.
Okej. Uwaga.
To było tak, to tutaj.
Yy, sześćset pikseli muszę mieć, sześćset pikseli.
Ja mam pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. What? Czekaj, Zgredzio, chwilę.
Ej, masz!
Nie, no zaczekaj.
Dobra.
Już sobie załatwię jakiegoś mówka.
Serious.
Czekaj, może tutaj jest... Nie, tu nie ma żadnego workowatego czegoś z pikselami. O, tu jest skrzynia. Mhm, siema. Nie widziałem wcześniej. Może, ej, może piksele zostawiłeś, jak tu byłeś? Nie, jakąś glebę.
Zawsze biorę.
No, widzę właśnie. Dobra. O, poszukiwanie pikseli. Jednego w sumie. Ja pierdzielę, jak ciężko... Wcześniej to się... O, mam już ich. Ej, czy ja byłem po tej stronie? Ja tu widzę jakiś nowy do domek. Co się dzieje?
Nie wiem.
<laughs> Blue Stream Pack. O! Gówno. <laughs> Dobra.
Siemanko.
Chodź.
Coś mi przycina, nie wiem czemu, smutno mi zrobi. Daj mi to. Procesor. I co mam zrobić?
Yy, a crafting table jeszcze ci dałem.
Muszę iść do crafting table i tutaj zrobić sobie mam tego, tak? Ten.
Robotic crafting table.
A to nie miał być przypadkiem przy tym, przy...
Nie, przy Molten.
No właśnie, dlatego myślałem, że po co robisz ten, po co niszczysz to. Jak można.
Co?
Ale ja nie wiem, gdzie to jest.
Ja ci dałem crafting table.
Robotic crafting table. Steel bar dwadzieścia potrzebuję.
Już ci daję. Znowu cię wyciszyło, ale okej. Masz. Kurczaka wyciszyło, więc jestem sam.
Bo mi kurde wbija wszyscy do pokoju gadać mi zaczynają, ja pierdzielę.
<laughs> Dałem ci steel barę już.
Dobra, no to... Dzie dzięki.
Tworzymy. Uwaga. Uwaga.
Dzięki zgrać. O jest, robotic.
Postaw go tutaj, tutaj, tutaj w tym jest. O, tutaj.
Ale po cholerę nam ten crafting, jak my mamy ten zgredzio. Ja pierdzielę, jaki ty jesteś dziwny.
A faktycznie to jest crafting. Dobra, nieważne.
Eee, no, no, no.
Co można tam tworzyć? Co można tam tworzyć? Uwaga. <gasps> Upgrade, upgrade trzy, zobacz.
I co to jest? Ale ja nie mam tyle na razie tego. Pixel Compressor znowu, Titanium Panel, co to jest? A to pewnie jakiś inny. Metal Workstation, to już robiliśmy, dobra. Yellow Dye, ja tu nic nie widzę na razie, pewnie niżej jak zjadę to będą rzeczy.
Nie ma nic, żal.
Pewnie nic nie odkryliśmy, albo jesteśmy słabi. Dobra, nieważne.
Ech. Gdzie są itemy?
Co? Gdzie itemy? Nie wiem. Siemanko.
Czemu nic stworzyć w tym nowego nie mogę? Wiesz, co trzeba zrobić?
Ła, co?
Ten silnik.
No tak, dokładnie, dobra.
Gamma sektor.
No to w poszukiwaniu pikselów. Sektor dwa.
Dobra. Poszukiwanie pikselów!
Musimy zejść... Ej, w sumie my... czemu nie byliśmy w prawą stronę tej mapy? Czyli w lewo tylko poszliśmy. Chodź w, lewo, w prawo pójdziemy, znajdziemy jeszcze parę rzeczy, bo tutaj były domki, jakieś tam są po dwieście pikseli. Spoko. Można poszukać.
Okej.
Tu jest jakaś broń, jeszcze sprawdzę. Nie, nie chcę jej. Jakby się dało sprzedawać tak normalnie, a tak trzeba szukać tych wszystkich domków i tak dalej.
Ja nie. Będzie kiedyś tak się dało, ja ci mówię.
No musi się dać, bo...
Dobra.
Po co by te rzeczy... Ej, czekaj, bo tam piksele zostawiłem jak głupi oczywiście.
Wziąłem, wziąłem.
Ale tu jeszcze jest kilka mobów, można... Ej, właśnie nie zbieraj.
A ile masz pikseli? Ej, słyszysz to?
A właśnie ile ty masz? Ile ty masz?
sto sześćdziesiąt, a ty?
No dobra, ja mam dwieście czterdzieści, więc mamy... Ale to i tak byśmy musieli połączyć. To nie zbieraj, to ja mam więcej, to będzie lepiej jak ja będę zbierał, okej?
Dobrze.
Bo wtedy będziemy mogli...
Szkoda, że się nie da handlować tym, co nie?
No, znaczy możesz niby wymienić, ale to byś musiał mieć przynajmniej tysiąc.
Ale mi chodzi, że z tobą, na przykład prawym klikam second handel.
Aha, no tak, że wyrzucasz po prostu. A czekaj, bo pikseli nie zebrałem? O, nie!
Up!
Musielibyśmy się wkopać gdzieś, bo tam jest dużo tych pikseli, albo znaleźć...
Wbijamy na dół, dawaj.
Czekaj, bo coś się świeci.
Tutaj.
O, jest. Tylko musisz zbudować mi tu jakiś podejścik, bo ja też nie mogę wyjść.
Okej.
Okej. Dobra. Ej, nie wiem, czy to nie będzie... Nie, to nie będzie wioska, bo tu już takie coś znaleźliśmy kilka razy, nie?
To jest kurczak.
Tu jest kurczak. Siemanko!
Dobra.
Znowu wziąłem piksele, sorry.
Ja nie, ja też wziąłem trochę. Dobra, to są moby i to jest jakaś jaskinia, to ja już tam zejdę do niej, okej? Co ty tam tak piskasz jakieś dziwne rzeczy?
Gdzie ty masz jaskinię?
Tutaj.
To czekaj.
Siemanko.
Yy, muszę coś wyłączyć, pewien program, ponieważ mam lagi. Okej, już.
No właśnie widzę, że cię cofa w miejscu. Muszę znaleźć jaskinię. Znowu odcinek z jaskini. Smutno.
Znowu.
Bo hajsy trzeba zdobywać. Z tych robotów i tak dalej powinno dropić dużo tych hajsów.
Tak.
Tak.
Tak z tysiąc mm, minimalnie.
A w ogóle jaki teraz sektor odblokowujemy?
Gamma ma.
Jej, już gamma? Wow.
A ja chcę już sektor X.
Piksele, pochody. To musimy smoka pokonać, a my na smoka jeszcze mamy troszkę, no. Jeszcze nie jesteśmy przygotowani, powiedzmy, na smoka. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Ja przy okazji kopię wągla, okej?
Okej. Kopaj. Kopaj węgier. Bo w sumie jak będziemy chcieli iść do tamtego sektoru, to pewnie dużo nam to zje. Nie zabijaj pikseli! Piksele są moje.
Ja, tu, ja tylko w jaskiniach nie mam lagów.
Jej, a ja w jaskini mam właśnie teraz. A, what the fuck. Dobra, już mam czterysta. Ile tam trzeba było?
Patrz.
Ale ty jesteś zły. Ile tam trzeba było z Gredzie?
Nie wiem.
No to super, będziemy zbierać do tysiąca, a później wrócimy.
Okej.
Ładnie panie, nie.
Tu są, tu są, tu są.
cztery, cztery.
O, chodź za mną tutaj, nie? I patrz.
No.
Teraz zrobisz tak.
Ale po co? Jak możemy się skopać tędy i będzie śmieszniej. Uhuhuhu.
Wtedy wszystko dropi, nawet jak są rudy, widzisz? Wszystko leci.
Widzę, widzę, właśnie ja tak diamenty pierwsze znalazłem.
To jest dobre. Patrz. Wszystkie rudy lecą, a ja mam lagi.
No bo zrzucasz kilka klocków, kilkadziesiąt... O kurde. Dobra, wyszedłem.
<laughs>
Już mam pięćset, mam już prawie.
O, tu są piksele, tutaj, tutaj.
Dobra, już mam pięćset, ale nie pamiętam, ile to było znowu.
Też nie pamiętam.
Ale z nas idioci są, mogliśmy sprawdzić. O. Jakieś kosmity! Dobra, czekaj, bo zginę.
Chodź, trzy, dwie, jedną. Hej!
Regeneracja H P, a ja sobie zażyłem przed chwilą. Ja pierdzielę, jestem geniuszem. Znaczy, skąd mogę to wiedzieć, ale... Cii. Nieważne.
Ja mam regenerację tą, epicką regenerację tej.
O, o. Kurde, nie zdążyłem. No właśnie to.
Patrz. Ja mam, yy, wiesz ile? Z hemu trzydzieści pięć regeneracji energii.
Czekaj, zaraz się pochwalę. trzydzieści mam... Nie, tylko mam trzydzieści. Eee.
Ja mam trzydzieści pięć plus nic, okej.
Tak.
Nie wiem. Krzywe i...
Czy ty poszedłeś na dół?
Nie. <laughs> Wcale. Ja spadłem na dół, Tredzia.
Też.
To są Pokemony po prostu. <gasps> Gryzio, tu jest laboratorium!
Co?
Laboratorium z Gretstera. Idź pan.
E! Ale nie idź ze mną, beze mnie, proszę, proszę, nie idź beze mnie.
Yeah. A tu nic nie ma, nie.
E, tu jest przejście, zobacz.
Czekaj. Ale nie zabieraj mi tu złodzieju pikseli.
Zbieraj.
Dzięki.
Tu są różne potki, zobacz.
Ale one nic nie dają, tak ci tylko przypomnę.
Okej.
Tak, high-tech, high-tech chest tu powinien być, no.
O kurde.
Czemu ty bijesz takiej broni zasranej, bo ona jest głupia? Do dupy ona jest.
Nie mam innej.
What? Jak to możesz nie mieć?
No. Dlatego właśnie chciałem wydropić sobie. Z sektoru gamma sobie wydropię, okej? Okej.
Dobra, ej, tam będzie zajebiście, tam już są te rudy nowe, a sektor X to dopiero... Wow, wow.
Chodź tu, kopiemy.
No dobra, ale zginiemy przez to, zobaczysz.
Nie. Ja nigdy nie ginę.
Ja nigdy nie ginę. Ej, może byśmy Lola nie nagrali niedługo, bo znowu coś tam się tylko pyta.
O nie!
Oh no. Chociaż, to nie było takie trudne, przynajmniej było śmiesznie.
Chodź tutaj, wyhealuj sobie. Muszę sobie wziąć mojego double jumpa.
Rewind. We love rewind. A właśnie po co ty latarkę dalej nosisz, stary?
A nie wiem.
Ty wiesz co, wydaje mi się, że już mi będzie wystarczyć, ale ja jeszcze muszę jakoś stąd wyjść, nie?
Mhm.
A wyłączać chyba nie będę, chociaż... A, co, co im potem, że oni poznają moje I P, jak wbić nie będą mogli, bo nie będą wiedzieć, kiedy ja gram, albo nie będą... O kurde, skąd się tu poison wziął?
Kiedy my gramy?
Albo my hasło sobie założymy po prostu. O nie, ja nie chcę zginąć.
Piksele masz, healuj się.
No właśnie się boję.
Chodź tutaj w prawo.
Like nobody was like...
Wake, wake, wake.
Będziemy... Kugumon! Czy wszystkie masz?
Ja mam bardzo przykrą wiadomość.
Co?
Mam dwa z historii na półrocze.
Lol, ja mam drzy.
<laughs>
Cześć, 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 cześć. What? Już ci lecę. Aha, dobra, to on jakiś cienias był.
Nie, bo ja mam dobry sierp.
Ile masz speeda w nim?
Mało, ale patrz, jak walnie, to ino, to ino raz.
Chyba żebyśmy zwrócili po prostu tędy jakoś, ale nie damy rady.
A po co?
No bo ja chciałbym już mieć tam iść do tego i pikseliki i w ogóle. Ale ich pizgu. No i zajebiście idealnie wpadłem w poisona.
Ha!
Dobra, Zgredzio, to ja wychodzę. Albo wiem, zamarzę to po prostu.
Co?
Zamarzę I P magiczne.
A co? A co ty, a co ty zrobiłeś?
Po prostu Jezus Maria.
Dobra. To QrChuck zamarzy I P. Bije go, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, jak go bije, patrzcie, jaki on jest biedny, patrzcie, on ginie teraz. Patrzcie, jak go teraz zabije. Zobacz. Patrz. Patrzcie, jak on ginie.
Co? Co?
Nic. <laughs>
Dobra.
Chodź.
Magiczne zamazanie. A w ogóle taką mam fajną planetę. I tu jest trz, magiczne zamazanie.
Planeta.
Yeah.
Ua.
Wow. Dobra, co trzeba zrobić? A już mogę. E, to wymagało osiemset coś chyba. A, umrzyj, ja wczoraj czekałem i tak się... Aha. Dobra, nieważne. O! Upgrade. Daj jeszcze raz tego, bo cię wywaliłem niechcący. Czekaj. No, no, accept, accept. Mm. No blueprints available.
<laughs>
Coś mam. Jakiś to... Optical virus. Nie wiem, co to robi dokładnie, bo nie umiem czytać. M K cztery od razu mam upgrade'a.
Daj.
Dragon Bone potrzebujemy. E, narzędzie do malowania mamy, możemy zrobić.
Gdzie ty to wszystko widzisz?
E, w kowadle. Też musisz użyć w takim razie, ja pierdzielę. Dobra.
Jak to się używa?
No musisz zrobić tego, wiesz. E, to niewiele doszło, szczerze. Coś takiego tylko.
Idę po piksele.
dziesięć titanum panel. Nie wiem, jak się robi titanum panel, ale pewnie z platinum. E, jest tu titan? Ti, ty. Nie ma. To pewnie w kowadele się robi. Jakoś. Tit. Jest titanum panel.
Ja tu kopię, wiesz?
Titanum bar. Mhm. Jak robić titanum bar?
Tak?
Uuu, Zgredzio, wiesz co, przy kowadle się da robić jakieś inne rzeczy jeszcze. Wow, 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 wow. Czekaj. Yy.
Jak to? Ale ja muszę użyć to do swojego statku.
No wiem, ale ci tylko mówię, że się da robić teraz nowe rzeczy. Ty mi tu, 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 przestań, chapo. E, Titanum Light, Titanum Console, co to robi? O Boże, dobra, czekaj.
Co?
E, nic.
Co?
Nic. A z materii da się robić jeszcze lepszą zbroję chyba. I z tych takich płytek, co, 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 co się robi. Czekaj. O kurde, słabsze. Czekaj, silverowy, a handy. Makeshift Greaves. To już robiliśmy. O, gold. Są goldowe i są słabe. O, hełm goldowy jest spoko. Dodaje pięćdziesiąt trzy regeneracji tego.
U. A mamy dużo golda.
Quiet. Titanum. Uuu, a to daje aż siedemdziesiąt.
Jak się robi tytan?
Czekaj, wiesz co, sprawdzę jeszcze tylko, ile mam zbroi. W ogóle. Nie tak.
Eee, ta zbroja chyba wali na głowę tę tytanową, ale...
Wow.
Quajal. Tak. Po prostu wow. Wow. Czyli nie musimy robić sobie zbroi, bo mamy jedne z lepszych w grze pewnie. A to pewnie kiedyś znerfią.
E, właśnie coś, lampka mi się spaliła i zaczęło śmierdzić tak dymem, tak.
Ale zaraz, czekaj, hełm dwadzieścia dwa. Ty ile dajesz? trzynaście, dwanaście, nie, to nie jest takiego. A ty ile dajesz? Ty złoty hełmie? A ty? Ej, no nie, gorsze są te wszystkie inne rzeczy. Znaczy dodają niby regenerację tego yy, i tyle. Hełmy dodają dużo regeneracji, po prostu te, te takie tytanowe śmieszne. I ciepło mają te tytanowe ubranka. A to nam się nie przyda praktycznie. Czyli do zrobienia mamy takie dziwne coś teraz, z którego nie wiem co się, jak to się robi. O, to. Z tytanu panel. Czyli musimy tytanium znaleźć. Okej, Zgredzio? Zgadzasz się na to?
Tak. Jak się to robi?
A gdzie jesteś w ogóle?
Kopię piksele, brakuje mi pięćset.
Aha, no dobra, no to ja bym skończył odcinek, bo i tak już ten, teraz nic nie zrobimy raczej.
Dobrze, i w kolejnym będzie ten, wszystko już ogarnięte.
Tak, już kolejny smoka i Sektor X i mecha będzie miał.
Nie, <laughs> nie, nie.
<laughs> Tak.
Co ty?
Nie no, żartujemy. Tylko żeby nam teraz nie zrobili jakiegoś, jakiejś krzywdy w postaci tego, że nie mamy postaci.
Nie, już nie będzie.
Nie?
Nie, czytałem.
O, jak mi dobrze. Dobra.
Czytałem, że to tylko zrobili dlatego, bo był taki update, że po prostu na przykład, że musisz mieć nową postać, żeby...
Że zmienili ten save jakby.
Ale nie, nie, bo że żeby być nieśmiertelnym na statku, musisz zrobić nową postać i tym podobne.
Aha, okej. No dobra.
Bo tak się było śmiertelnym na statku.
No to żegnam się z wami, cześć.
Trzymajcie się, cześć!
Hej.